Siema, siema, witam Was serdecznie, Marcin Marcin z tej strony. Dzisiaj tak nietypowo zaczynam w lesie. Dzisiejszy odcinek będzie to testowanie Wayscrala, czyli składaczka, którego mieliście okazję oglądać w poprzednim filmie, jak go składałem. Uff, gdzieś tam coś walą, hmm, ziemiaszki chyba. Jesteśmy blisko granicy i słyszę jakieś takie walenie, kurczę, jak z tego, z poligonu wojskowego. Jak widzicie, składaczek jest ładnie złożony w samochodzie. Powinienem zacząć w sumie od składania tego roweru, jak się składa i pakuję go do bagażnika, ale to zobaczycie na samym końcu. A teraz zobaczycie, jak go wyciągam, montuję baterię i jedziemy go testować. Jak mogliście zobaczyć, trwało to dosłownie dziesięć sekund, może piętnaście. Rowerek już sobie stoi. Teraz zapakujemy baterię. Baterię sobie przymocowałem ekspanderami. Przepraszam, że on jest tak oparty, a nie stoi, <laughs> ponieważ słuchajcie, ta nóżka, ona jest zbyt wątła do tego roweru. Po prostu ja założyłem, nie była tutaj na wyposażeniu fabrycznym, ja tutaj po prostu założyłem to, co miałem. To, co miałem po prostu z innych rowerów, po prostu założyłem. Ona jest za krótka. Nie da rady jej wydłużyć, więc będę musiał zakupić nową, albo całkiem ją ściągnę, bo to jest niepotrzebne. Rower można położyć na boku śmiało, albo gdzieś oprzeć o cokolwiek. Dlatego tutaj montowałem to wszystko, tak jak widzieliście przy samochodzie. Dobra, zobaczmy, czy załączy się. A jak najbardziej działa. Zamykam furę, wsiadam na rower, założę jeszcze jakąś kamizelkę i śmigamy. Włączmy sobie, podświetlę sobie od razu, żeby było jaśniej. O, teraz widać. Dobra. Włączmy sobie pierwszy, zobaczymy, jak to się jedzie. O, wspomaganie się włączyło. Czekajcie, siedzenie se podwyższę.
O. Prosto jest, prosto. Zwiększmy sobie stopień wspomagania. No ciężko trafić. O, trochę trzeba tak przestawić. Weźmy sobie na maksa. Wow. Ale limit jest ustawiony na piętnaście, piętnaście kilometrów i dlatego jest taka, jak dla syna to wystarczy, słuchajcie. Tak mi się wydaje. Czekajcie, wezmę trochę was wyżej, o, żebyście drogę widzieli. Dobra, zjedźmy tu do lasu sobie. O! No słuchajcie, no w terenie radzi sobie świetnie. No sprawdźmy, czy jak przerzutki działają. Dobra, zmniejszmy trochę. O, elegancko. Teraz ciach, ciach. Nie, na wspomaganiu to można jechać na szóstym biegu. Czujnik spas działa wyśmienicie. Powiem wam, że teraz w terenie to jest przyjemna jazda. To też musiałbym trochę przestawić. Kurczę, nie wziąłem kluczy imbusowych i ani hamulca nie mogę wyregulować, ani tych położeń manetek. Dobra, wróćmy sobie na prostą. A, i wchodzimy w ustawienia. Ustawmy sobie. No tyle to on nie osiągnie. Dobra, czterdzieści niech będzie. Patrzcie, ten wyświetlacz, nie wiem, czy widzi, będziecie widzieć. Ustawmy sobie podświetlenie, będzie lepiej, podejrzewam. Mamy też takie funkcje, tu sobie przełączamy. Odległością, ile przejechaliśmy w ogóle, ile volt, pięćdziesiąt cztery przecinek dziewięć to jest kreska, to jest przecinek. <laughs> No i też ten dystans, odległościomierz i, i ten. I maksymalnie ile jechaliśmy, o widzę max, co? czterdzieści dziewięć, jakaś bzdura. <laughs> Aha, bo ja na, na, na tym, na krótko robiłem. Jedziemy. Jaka przerzutka jest? To musi być. Dobra, lecimy.
No słuchajcie, więcej niż trzy dychy bym nie chciał jechać, chociaż to trzy dychy to taki maks, no z pedałowaniem może i trochę dłużej, ale <laughs> przy tych małych kółeczkach to jest naprawdę śmierć w oczach. No i nie chciałbym tak. <laughs> Dobra. Jeszcze raz. Słuchajcie, on już podrywa pierwsze przednie koło. Poza tym nogi już uciekają przy tej prędkości. Trzeba by blaty zmienić. Ach, rewelacja. Ale nie. Dla syna wystarczającą prędkością na początek będzie jednak te piętnaście. No może więcej, no może damy te siedemnaście powiedzmy. Pojedźmy kawałek dalej, zobaczymy jak to się jedzie. Powiem wam, że wspomaganie dwa już tak, o, na prostej, lekka góreczka, wystarczające to jest. No rewelacja. Ja jestem za-, oła, jestem zadowolony. Damy sobie trójeczkę. Pojeździmy trochę w takim terenie bardziej leśnym typowo. Powiem wam, te oponki, no dzisiaj jest wilgotno, bo trochę padało rano. I powiem wam, trochę zmniejszę wspomaganie, bo za szybko. Oponki, trakcja tych oponek jest znakomita. To są, nie wiem jak, zaraz wam pokażę jakie to są opony. To jakieś taniochy kupiłem, takie najzwyklejsze, żeby sprawdzić, czy to w ogóle coś da. No i, i dało. Oczywiście nie jest to rower do jakichś tam jazd ekstremalnych, wiecie, po błotach i tych sprawach, chociaż można, no jak widzicie, zobaczcie, jest mokro. Nie ma uślizgów żadnych, ani przednie koło, ani tylne. To za sprawą tych klocków <laughs> na oponach jest po prostu znakomicie. No rewelacyjnie, ja jestem zadowolony. Myślę, że syn też będzie zadowolony. Rewelacyjna sprawa, powiem wam, no tak mi się podoba, kurde. Syn będzie mega zadowolony. To nie jest rower taki, wiecie, do jazdy gdzieś tam czterdzieści pięćdziesiąt kilometrów. Nie, to jest taki rower, żeby pojeździć gdzieś po okolicy, wiecie, szybko wrzucić w auto, nie męczycie się, bo jest naprawdę lekki. Lekki jak na swój sposób oczywiście. Wiadomo, silnik i bateria troszeczkę waży, ale powiem wam, no opony to są Mitas Ocelot czy coś takiego. Taniocha, wiecie, no to jest, wiecie, to nie jest jakaś dystans, Wielodystansowy rower. A poza tym kupiłem to na próbę, żeby zobaczyć, czy po prostu dadzą radę w terenie. Jak najbardziej da, dają radę, bo na liściach warto się łatwo wywalić. Teraz jest mokro, bo o, możecie zobaczyć tam kałuże, bo padało niedawno. No, pogoda też tak nie sprzyja do jazdy, ale to miał być tylko test i test jak najbardziej udany. Zobaczcie, trochę liści tutaj się zbiera z tego względu, że nie ma tego błotnika, ale myślę, że to żaden kłopot. Jak już mówiłem, nóżkę będę musiał zlikwidować, a cała reszta daje radę. Powiem Wam, że na największym stopniu wspomagania rwie do przodu niczym jurny rumak. <laughs> Także myślę, że no syn będzie zadowolony, ja też. No i wracając do tego, do czego ten rower jest, no jest to rower, wiecie, no wrzucamy w samochód, jadę gdzieś po okolicy sobie pojeździć. Rewelacyjna sprawa. Także no polecam. A ja zwijam się już w chatę. No dobra, pojeździli. To trzeba teraz go złożyć. Na sam wpierw ściągniemy baterię. Wyciągamy. Na razie z boku. Zaraz będzie ostra ulewa, więc trzeba się stryniać. Teraz cyk, cyk. I teraz trzeba podnieść do góry. Lekko go złamać. I już dalej lecimy. Rower nowy, dlatego może być ciężko ze złamaniem. I teraz jeszcze możemy kierownicę złamać, chociaż nie tutaj nie muszę, bo i tak mi się zmieści, ale pokażę Wam. Cyk. O. I mamy taki oto pakuneczek, który ładujemy do samochodu. On jest tak mały, że ma w Passacie mogę założyć jeszcze to. Słuchajcie, i mieści się idealnie. Schowajmy jeszcze baterię. Mogę sobie zasunąć roletę, jak widzicie, i wszystko jest ok. Jest zasłonięty. Ja na razie odsłonię. Powiem Wam, rowerek jest miód malina na jakieś wyprawy. Dobra, pakuję go. Dzięki, że byliście ze mną w tym krótkim odcineczku. Mam nadzieję, że się podobało. I zachęcam Was do elektryfikacji własnych rowerów, bo jest to naprawdę prosta sprawa. Wygląda na skomplikowaną, a naprawdę nie jest, więc polecam. A ja już dziś zapraszam Was na kolejną konwersję, którą będę robił, a mianowicie konwersję mojego starego roweru, starego nowego Cube'a. Jak wiecie, tam miałem silnik tysiąc watów, a teraz zmieniam sobie na Mida, na centralny silnik Bafang siedemset pięćdziesiąt. Już dziś zapraszam Was na ogl-, do obejrzenia tego odcinka. A jeszcze jedno, zajrzyj na mój film, gdzie kupowałem Bafanga. Kupowałem go razem z Wami na Aliexpress. Nadmienię tylko, że przyszedł do mnie w ciągu trzech dni. Słuchajcie, z Aliexpress trzy dni. Zobaczcie koniecznie, jak tego dokonałem. <laughs> Wejdźcie tam, zobaczycie, jak uzyskać zwrot kasy, kasy, którą wydajecie na zakupy w internecie, tak zwany cashback. A ja z Wami żegnam się z tego pięknego, urokliwego miejsca. Dzięki, że byliście ze mną. Daj łapeczkę w górę, jak się podobało, zasubskrybuj kanał i koniecznie kliknij dzwoneczek. Będziesz powiadomiony o każdym nowym filmie. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Cześć!